Dziękuję Panie Przewodniczący i Szanowni Państwo. Historia ciągnie się już od miesiąca lutego. Jak Państwo dobrze wiecie, Szanowna Rada była uprzejma nawet wystosować apel w tej sprawie, a kwestia była poruszana o możliwości łączenia szkoły licealnej ze szkołą techniczną. Niemniej jednak po decyzjach głosowania Rady Powiatu sprawa upadła i y, propozycja, przypomnę Państwa, była taka, ażeby te wszystkie zmiany uruchomić, jeżeli będą ekonomicznie uzasadnione, przynajmniej za rok. Co się dzieje? Nie minął okres roku, o który żeśmy prosili, a przypomnę Państwu, że Państwo daliście plenipotencję Panu Przewodniczącemu, ażeby tą naszą odezwę dał do powiatu. Z tego co wiem, drodzy Państwo, Pan Przewodniczący nie, nie umożliwiono mu odczytania apelu. Odłożono dokument, można powiedzieć ad acta to się nazywa, do protokołu i na tym klamka zapadła. Była cisza. Co się dzieje? Dowiadujemy się e, trzy dni temu, że tak zwanymi tylnymi drzwiami pan starosta sposobem naprawdę przykrym dla społeczeństwa wprowadza rzecz następującą. Wykreśla klasy pierwsze ze, ze szkoły, ze szkół technicznych, co za sobą pociągnie również wygaszenie nauki w naszej szkole technicznej. Nie będę opowiadał o historii szkoły, Państwo znacie. Uważam, że ten, takie działanie to jest arogancja władzy, inaczej tak nie mogę nazwać tego. Powiem dalej. Próbował ratować tę sprawę pan wiceburmistrz Kwiatkowski, no i co otrzymał w zamian? Nie chcę tu cytować z gazet, bo nie po to tu przyszedłem, ale w ten sposób pouczał w sposób belferski i arogancki. Powiedział dosłownie tak i do radnych również powiatu. No Państwo, to wszystko weźmiecie wy na swoje plecy, a pana Kwiatkowskiego zapytał, mówi, a czemu pan nie mówił w lutym? No wiecie Państwo, ja rozumiem, że pewne granice są, ale to już jest przegięcie. Ja abstrahuję od machiny urzędniczej, którą uruchomiono praktycznie, praktycznie trzy dni przed otwarciem sezonu szkolnego. Kto tak robi? Ja czytałem założenia, już powiem teraz polityczne Platformy Obywatelskiej i ma na celu podstawową edukację. Tą edukację w naszej szkole, w naszym mieście dałaby te szkoły. W ten sposób się nie działa, że likwidujemy i tworzymy bezrobotnych, likwidujemy szkoły na naszym terenie ponad gimnazjalnych, jak tu był uprzejmy wspomnieć pan e, burmistrz Kwiatkowski, no jakby robi rysę na naszej tutaj społeczeństwie, na, na naszej perle tutaj, jaką jest nasze miasto w całym powiecie. Następna sprawa, drodzy Państwo, czytam, ile to Starosta ma dołożyć do tej inicjatywy, podał do tych czterysta tysięcy, że chce dołożyć do całej szkoły, musi dołożyć. Oczywiście zapomniał wymienić, ile go będzie kosztowało pomniejszenie tylko jednej klasy, ponieważ założenie planu było takie, że chce utworzyć dwie szkoły, znaczy dwie klasy technikum, prawda, i jedną zawodową. Udało się jakby zebrać uczniów do jednej klasy technikum i do jednej klasy zespołu szkół zawodowych. Dalej Państwu powiem, jakie propozycje. O dziwne. Wiemy, że my chcemy kształcić ludzi w kierunku, który interesuje tu miasto i gdzie ci ludzie młodzi, chcemy ich przyciągnąć do tego miasta, znaleźli to zajęcie w bazie turystycznej. Powiem tak. Kształciło się w szkole średniej techników hotelarscy, hotelarzy, którzy, dam przykład, baza powstaje tutaj wczasowej i po kolei inne, co mamy w perspektywie, mają tu powstać i ci ludzie by tu pracowali w naszym mieście. To co się proponuje? Nie, proszę pana. Pan nie będzie hotelarzem, niech pan będzie agrotechnikiem. No ja tu czegoś nie rozumiem. W ten sposób się nie postępuje. Ci ludzie i rodzice biegają teraz po całym powiecie, szukając dla swoich pociech miejsca do nauki. To powinien pan starosta Ziemianowicz teraz biegać i tworzyć te warunki. Już abstrahuję od tego, że ktoś będzie ponosił koszty dojazdu. To jest już najmniejsza sprawa. Ale zauważcie Państwo jedno, że jeszcze raz przypomnę, eliminacja tej rzeczy, tych pierwszych klas, spowoduje wycięcie, wygaszenie całej, całej infrastruktury szkolnej. Nie, w podtekście wiem, jaki jest cel, nie będę Państwu mówił dlaczego. Ponieważ, ponieważ nie zauważyłem żadnego zdania, ani nikt z gminy wiejskiej nie uczestniczył w obronie tej, tych klas. Tylko był pan burmistrz Kwiatkowski. Gdzie była pani wójtowa, której dzieci również chodzą do tej klasy? Też powinna to być razem działanie, prawda? I, i najśmieszniejsze w takim podsumowaniu powiem, że pieniędzy nie może znaleźć pan Ziemianowicz, nie może znaleźć tych czterystu tysięcy, abstrahuję na całą szkołę, natomiast znalazł pieniądze na założenie klimatyzacji w starostwie, prawda? I remont. Ja myślę, że cel edukacyjny jest wyższy rangą społeczny niż czy ktoś siedzi w dwudziestu dwóch czy dwudziestu czterech stopniach. To jest normalny skandal. Tak to y, się nie powinno dziać i uważam, panie przewodniczący, e, że y, Rada powinna wystosować ostry protest, ostry protest do pana Ziemianowicza, starosty słupskiego, że, y, nie, że nie powinien likwidować w ten sposób, już nie mówię o likwidacji, ale w taki techniczny sposób, co on to zrobił. To jest upodlenie społeczeństwa. Trzy dni przed.
A żeby jeszcze raz zastanowił się nad tą działalnością, może zbiorą się przedstawiciele Gminy Wiejskiej, Rady Miasta, prawda, i Rady Powiatu. Mamy szanownych przedstawicieli również w tym. Wiem, że niektóre osoby tam walczyły, ale niestety zostało im na kark postawione to, no, co wyście robili w lutym. Co to jest? Teraz jeszcze przypomnę historycznie jedną rzecz. Ja nie wiem, pan y, y, starosta jak, jakoś ma, nie wiem, nie ma sympatii do naszych uczniów. Przypomnę czerwoną szopę. Prosiłem przez rok czasu. Stoi pusta. Dzieci nie mogły się kształcić, uczyć się prac bosmańskich i tak dalej, i tak dalej. Zostało to wycięte. Teraz mamy szkołę średnią. Też zostaje wycięta. W związku z tym stawiam wniosek, panie przewodniczący, nie wiem, może państwo jeszcze dyskusję podejmiecie, o wystosowanie ostrego protestu do pana starosty słupskiego w sprawie likwidacji klas pierwszych w Zespole Szkół Technicznych w Ustce, która spowoduje w czasie wygaszenie działalności i zniknięcie szkoły technicznej w naszym mieście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę bardzo, pan Krzysztof Ossowski się zgłaszał, tak? A nie.
Chciałbym tylko jeszcze jedno. Na dzień dzisiejszy, szanowni państwo, z tych pięćdziesięciu uczniów, z tych pięćdziesięciu uczniów zostało przyjętych sześciu.
Pan, pan,
Taką dysponują bazą technikum jedyne hotelarskie w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Słupsku, prawda? Nie abstrahuję od szkoły agrotechnicznej.
Panie Grzegorzu, Panie Grzegorzu, tak panu dałem taki zapas czasu, że pan na dwie wypowiedzi wyczerpał.
Dziękuję bardzo.
Bo proszę pan Waldemar Cygański.
Proszę Państwa, przede wszystkim chciałem powiedzieć, że moim zdaniem działaniem nieodpowiedzialnym, jeśli nie perfidnym, można nazwać ogłaszanie naboru do szkoły, a następnie tuż przed rozpoczęciem roku szkolnego rozwiązanie klas, które w zasadzie no, są pełne, po dwadzieścia pięć osób. Chciałbym powiedzieć jedną rzecz, która mnie jeszcze bardziej zaniepokoiła, ponieważ w Głosie, w gazecie przeczytałem, że jednym z argumentów pana starosty, żeby rozwiązać szkołę, jest bardzo niski poziom nauczania w zespole szkół technicznych. Ja nie wiem, na jakiej zasadzie pan starosta był uprzejmy taki wniosek wyciągnąć i wydaje mi się, że zarówno uczniowie, jak i nauczyciele pracujący w tej szkole, czytając tą informację, nie poczują się zbyt komfortowo. I proszę Państwa, to jest wyraźne skreślenie ludzi przed jakimikolwiek faktami. Skąd te fakty? Chcielibyśmy się dowiedzieć i mówię to w imieniu nauczycieli Zespołu Szkół Technicznych, w którym kiedyś pracowałem. Dziękuję bardzo.
Proszę pan Włodzimierz Siwek.
Dziękuję. Z najwyższym smutkiem przyjmuję informację o tym, że ta szkoła w dłuższej perspektywie czasu może, może nie istnieć. Jako absolwent tej szkoły to po prostu nie godzę się na takie coś. Ale z drugiej strony patrzę na to przez kilka, przez pryzmat przede wszystkim kompetencji starosty, który może to uczynić. Mam nadzieję tylko, że ma, ma, ma na to akceptację Rady Powiatu. Drugie to jest to, chciałbym znać rzeczywiste, ponieważ trudno mi w tej chwili odnieść się do rzeczywistych powodów, jakie były, uległy u podstaw takiej decyzji i czy właśnie ta decyzja była w kompetencji pana starosty czy Rady Powiatu. W związku z tym przed jakimkolwiek wyrażaniem takich bardzo apodyktycznych treści wolałbym zapoznać się po prostu z opinią pana starosty i jego poprosić o wyjaśnienia w tej sprawie. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy my, pomimo że szkolnictwo zawodowe jest terytorialnie ustawowo przypisane samorządowi powiatu, który diagnozuje potrzeby na danym terenie, to ubytek takiej ilości możliwych absolwentów, którzy wypełniali rynek zawodowy, tworzyli miejsca pracy, bo to jest, oni tworzą miejsca pracy, bo czym innym jest liceum, gdzie w sposób ogólny przygotowuje się do tego, by dalej studiować, ale tutaj mieliśmy konkretnie przygotowane osoby w odniesieniu do potrzeb miasta, bo to było związane z kształceniem zawodowym, z praktykami tych osób i tak dalej. To był konkretny związek. Jeśli jest tak, że powodem również jest ocena, to również musielibyśmy pana starosty się spytać, czy ma obiektywne i wiarygodne powody, czy dokumenty, na których wyraża, na podstawie których wyraża tak negatywną opinię o jakości nauczania w tej szkole. Konsekwencją tego jest nie tylko to, że ten budynek może pozostać wolny i wyposażony w inaczej, ale też i przecież i, i to, że nie będzie tych kadr, które mogłyby być tutaj wykształcone, ale też po prostu kolejne miejsca pracy dla bezrobotnych. Nauczyciele będą i bezrobotnymi w tej sytuacji. Także z najwyższym smutkiem i podzielam tą opinię, choć wolałbym mieć przed ostateczną yy, wyrażeniem takiej te, apodyktycznych treści po prostu opinię pana starosty.
Dobrze, proszę pan Krzysztof Młotkowski.
Proszę Państwa, moje zdanie na temat jest takie. Obie szkoły, bo i liceum tak samo można określić, były kiedyś tętniącymi życiem obiektami, w których było po kilka klas jednego rocznika. I co się stało? Powstał rynek szkolny, szkolny w Słupsku tak potężny i prywatne szkoły są średnie i są mniej, i są powiatowe i miejskie. Nie, powiat miejski Słupsk ma swoje szkoły, przecież starosta ma tylko kilka szkół w powiecie. Ten starosta Wiejskiej, tak można powiedzieć. I proszę Państwa, widocznie ta oferta szkoły technicznej jest tak mizerna, że ludzie wybrali szkoły słupskie. Kto by normalnie myślący człowiek dojeżdżał, tracił kilka godzin na dojazdy dziecko zimą do Słupska, jak ma szkołę pod, pod nosem. Odwróćmy trochę tok myślenia i pomyślmy, jak, jak patrzy na to rodzic i uczeń. Szuka szkoły dobrze wyposażonej, z dobrym poziomem, a że trochę dalej, że trochę kłopot, jednak wybiera tamtą szkołę. Gdzieś musi być błąd, nie tylko się kierujemy y, dobrem tych kilku dzieci, tylko pomyślimy, co zrobili inni uczniowie. No wybrali inne szkoły. I teraz tak, czy to też ekonomia nie bierze góry? Był taki przypadek niedawno w Miastku, że miasto chciało przejąć upadającą szkołę właśnie średnią, wycofało się w ostatniej chwili przed, przed przejęciem. Przeliczyli, że nie są w stanie utrzymać tego obiektu i po prostu zrezygnowali. Ja myślę, że taka ad hoc dyskusja, jak to mówi pan Napieralski, ad hoc od razu, nie, to po prostu nie ma mieć sensu. My tu mamy za mało wiadomości. Spotkanie będzie z radnymi we wrześniu powiatowymi. Może oni nam przybliżą, jak to wygląda, czy rzeczywiście to ma sens, czy to jest może błąd starosty. No ja bym dzisiaj tu nie sugerował wniosków, ani broń Boże żadnych nie podejmował oświadczeń czy, czy innych aktów prawnych, bo proszę Państwa, mamy już zatarg na temat szkolnictwa ze wsią, z gminą wiejską, to nieciekawe. Możemy mieć także ze, ze starostwem. Czy to tą drogą mamy iść? Nie wydaje mi się. Trzeba najpierw rozsądnie przedyskutować sprawę na takiej komisji właśnie. Przygotować się do tego, radnych też posłuchać, bo Rada Powiatu to jest też gremium, które bierze w tym udział. Także ja uważam, że dzisiaj powinniśmy, bo taka dyskusja jest potrzebna, ale dogłębnie się przygotować na spokojniej, na wrześniową naszą komisję.
Ja, panie Krzysztofie, tylko jedną rzecz dodam. Nie mówi pan, że rodzice wybrali dlatego w Słupsku szkołę, tylko dlatego, że to, co się wydarzyło w lutym, było konsekwencją też wyboru rodziców, bo oni też nie byli pewni tych naborów. Mimo że dużą pracę wykonali nauczyciele, dyrektorzy technikum i dyrektorzy liceum, bo przekonanie rodzica do tego, że ta szkoła będzie istniała, to naprawdę duży wkład musiał być. No, pan mi nie powie, że rodzice wybierali dlatego, że...
Panie Przewodniczący, proces degradacji tej szkoły trwa już kilka lat.
Ale panie Krzysztofie, ale panie Krzysztofie, ja panu nie przerywałem i prosiłbym teraz, ja się wypowiadał. I prosiłbym tą zasadę zachować.
No bo, bo mówi Pan nieprawdę. Ten proces, o którym ja mówię, trwa już wiele lat. Nie, nie tego roku, to się nie stało tej zimy.
Ale dlaczego tak? Dobrze, ale ja chciałbym dokończyć swoją myśl. To, to było też konsekwencją, że tych pięćdziesięciu, tylko we mnie budzi sprzeciw jedna rzecz.
No to pozwalam.
No nie może być tak, że rodzice się dowiadują pięć, za pięć minut dwunasta. Powinien być zrobiony albo nabór, robimy nabór i dziesiątego lipca mówimy: nie, niestety Rozwiązujemy nabór, nie będzie tych szkół, a nie trzymamy w niepewności rodziców te, taki okres czasu.
Z tym się zgadzam.
I tu, tu te, te, tak, takiemu stylowi powinniśmy zaprotestować, bo jako rodzic, który zaufał e, dyrektorowi e, czy nauczycielom, którzy go przekonywali do, do wyboru tej klasy, po, powinien być poinformowany co najmniej do dziesiątego lipca, czy będzie ta szkoła, te klasy będą stworzone, czy nie. Bo nic się nie zmieniło od tego czasu. Być może pięć osób e, przyszło lub odeszło e, chętnych, ale powinni być do, do, co najmniej do dziesiątego lipca poinformowani, a nie, że informowani są za pięć dwunasta i rodzice zostają i dzieci też e, bez szkół.
Słusznie pan, słusznie pan mówi, panie przewodniczący, że sposób tego przejazdu tego. Nie tylko, że my chcemy utrzymać. No trzeba niestety albo się dołożyć finansowo, jak do przejazdów jakiś tam, czy coś, no, no chwileczkę chyba, ja tylko rzucam myśl, nie?
A może tak z klimatyzacji starosta zrezygnuje?
To też można by zaproponować. W każdym bądź razie nie róbmy tego na gorąco, na spokojnie. Ja uważam, że co do sposobu załatwienia rodziców, tam macie rację Państwo, ale co do tego, żeby się miasto utrzyma, miasto utrzymały szkoły średnie, to trzeba myśleć szerzej. I, i, i tak mi się wydaje, że...
Z tak krótkim czasem, a dwa z pewnymi zapytaniami do Rady, do Rady Powiatu, jak i do starosty, dlaczego w ten sposób postąpił, czy tylko to dopłata jest czterysta tysięcy, czy więcej. I w takiej treści by takie pismo było przygotowane. Nie wiem, czy to radnym by odpowiadało. Ja by to oczywiście po konsultacji z prezydium Rady, to nie... nie...
A w ogóle może zapytać Słupsk, co on na to, że zwala się całą politykę powiatu na
Nie no, bo my z, jeszcze z, z, jak weźmiemy Słupsk, to jeszcze województwo będziemy musieli ruszyć, także to, to już taki list byśmy wystosowali do Rady Powiatu i do, a z zapytaniami do Rady Gminy o ich stanowisko związane z e, nieprzyjęciem też w dużej części e, jakby młodzieży od z terenu gminy. Czy ja rozumiem, że proszę pan Grzegorz, numer sześć, ja nie mam tutaj, pani Irena Kozakiewicz, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, oczywiście uważam, że ten list otwarty jest jak najbardziej słuszny, a przede wszystkim choćby dlatego, że powołuje się tutaj na okres lutego. Przypomnijcie sobie Państwo, jak nas poinformowano jako radnych. My właściwie jesteśmy niczym jako społeczeństwo, bo rzucono nam na twarz, rozdawano jakieś tu kartki o połączeniu, żebyśmy się wypowiedzieli o przejęciu przez U T O liceum, też to wszystko na gorąco. Czy to nie jest czas na to, żeby przedłożyć społeczeństwo, skoro my to społeczeństwo reprezentujemy i my moglibyśmy w środowiskach porozmawiać i te wszystkie argumenty, które tutaj dzisiaj między innymi padały odnośnie nieopłacalności utrzymania, ale przygotować społeczeństwo do takiej, takiej informacji, a nie rzucenia na twarz. Teraz jest początek roku, ja się dowiaduję z prasy. Czy ja się powinnam dowiedzieć z prasy o takich historiach? To chyba nie tak, bo takie rzeczy powinny być przedstawione do Rady. Rada reprezentuje społeczeństwo danego, danej obszaru czy miejscowości. W związku z tym ja powinnam wiedzieć jako radna, a nie żebym ja się z prasy dowiedziała, że trzy dni przed rozpoczęciem szkoły dzieci są wyrzucone na bruk, praktycznie na bruk, bo teraz co robić, gdzie, gdzie mają biegać? I uważam, że taki, takie załatwienie spraw to nie jest demokracja, proszę Państwa. Demokracja to jest dyskusja z ludźmi, rozmowa z nimi. I nie może być takiej historii, że sobie starosta zrobi zarządzeniem jedną ręką likwidację szkoły, nie, nie powiadamiając o tym społeczeństwa, którego to dotyczy. Także ten protest uważam jak najbardziej w ostrym tonie, bo to nie jest prywatny folwark, tak bym powiedziała. To jest sprawa całego miasta i okolic, nie tylko Ustki, ale i gminy Ustka.
Dobrze, dziękuję. Proszę pan Grzegorz Kowski, ale formalnie już.
Już formalnie stawiam wniosek, panie przewodniczący. Tu jeszcze radny Przemek nie powiedział, rozwinąłem troszeczkę. Stawiam wniosek o wystosowanie ostrego protestu w formie listu otwartego do pana starosty powiatu słupskiego, pana Ziemianowicza, dotyczącego likwidacji klas pierwszych w Zespole Szkół Technicznych w Ustce, która spowoduje w krótkim okresie czasu wygaszenie działalności całej szkoły, a dodatkowo spowoduje utratę pięćdziesięciu miejsc pracy w naszym mieście. I tak ten wniosek chciałbym do głosowania postawić.
Dobrze. Czy do wniosku jakieś uwagi są? Jeżeli nie ma, to przegłosujemy ten wniosek i byśmy temat na tym etapie zakończyli. O, zapytanie do gminy, tak rozumiem, też rozwinąć.
Tak, rozszerzyć, tylko to jest kwintesencja.
Dobrze, dobrze, to tak w tej, w tej formie. Kto z Państwa radnych jest za wnioskiem złożonym przez Pana Grzegorza Kowskiego? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Widzę, kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. Obecnych na sali jest trzynastu radnych, jedenaście za, dwie osoby się wstrzymały. Dobrze, dziękuję. Na tym zakończyliśmy punkt trzeci dzisiejszych obrad.